Dubel za dublem.
Dobra, chodźcie, zróbmy to. Jedźmy do tej
Hej kochani, nagrywam dla Was vloga z planu M jak miłość. Tak wyszło, że w tym gramy dzisiaj. Powiem Wam, że ja w sumie tego w ogóle nie oglądam, a <laughs> wyszło tak, że będę w tym występować. Także jeszcze nie wiem, w jakim odcinku, więc Wam nie powiem. Schowałam się do łazienki, żeby nie przeszkadzać, bo tam wszędzie to tu nagrywają, jakaś scena, to tutaj, to tam. Przed chwilą mieliśmy scenę. Musieliśmy przejść, pan aktor Marcin Bosek przechodził, musieliśmy go minąć, jakieś takie zadanie. Wcześniej musiałyśmy też coś zrobić, też przechodzić w każdym razie, też z jakimiś papierami, bo gramy kancelarię. Także takie są zadania. Potem Wam pokażę trochę więcej. W ogóle gramy w takim wielkim biurowcu na Mokotowie, z tego co wiem, tutaj w Warszawie. Więc ciekawa przygoda. Znowu tutaj też dużo aktorów. Pan Krystian Wieczorek, pani Dominika też jest. Nie pamiętam nazwiska, <laughs> na O w każdym razie. Jest naprawdę mega ciekawie, będę jeszcze dla Was potem nagrywać. Najgorsze jest to, że pobudka była o 5 i żeby tutaj dojechać. No co prawda mieszkamy teraz w centrum, ale tutaj, nie wiem, z 20 parę przystanków było, o 6:45 była zbiórka, więc naprawdę wcześnie. Jestem trochę zmęczona, ale cieszę się, że dobrze spałam, chociaż, bo czasem przed planem po prostu nie mogę spać, nie wiem dlaczego. No i tak, no i czekamy teraz, bo najważniejsze zadanie statysty to czekanie. I może jeszcze będą jakieś dwie sceny podobno i potem już wracamy do domku i jakieś zwiedzanie i takie rzeczy. My mamy teraz przerwę, bo to w sumie, tak jak Wam mówiłam, najważniejsze zadanie statysty to czekanie. Idziemy do Barobusa, to się nazywa Barobus? Coś takiego. Tam mamy kawę, herbatę, w sumie jakieś ciasto też było, ale się nie załapałyśmy. <laughs> Co tam jeszcze jest? Bułeczki, jakieś śniadanie można było sobie zrobić. Dość dużo do wyboru, mi to bardzo smakowało, także spoko. Jestem ciekawa, czy jeszcze nas wezmą do jakiejś sceny, bo już parę było, ale już długo czekamy i w sumie nie wiem, czy będziemy jeszcze, czy już nie.
Z jakimś namiarem.
W każdym razie jest przyjemnie, tam sobie rozmawiamy, jest bardzo sympatycznie.
Czekamy cierpliwie.
Tak wygląda plan, że o 6:45 była zbiórka i dużo czekania, choć już o 9:00 chyba miałyśmy jakąś scenę.
Tak, no i tak to w sumie wygląda na planie. Najwięcej to jest tego czekania. Poznaje się fajnych ludzi, zdobywa się doświadczenie, ja to bardzo lubię.
Dzisiaj 8 statystów.
8 statystów dzisiaj, czyli nie były takie grupowe, wiecie, wielkie sceny. Jak do tej pory miałam tylko bardziej takie kameralne. Jakiś aktor przechodził, trzeba było przejść obok, takie rzeczy. Więc tak to wygląda. No i tak ciekawie, że właśnie z tymi aktorami sobie tam, że tak powiem, czekamy. Tak wiecie, to jak zawsze widzisz jakąś twarz na ekranie, to inaczej, a potem na żywo widzisz, to jest ciekawe też. Hit, bo właśnie aktorzy za nami szli i prawie by się załapali do kadru tutaj na vloga. Już nie chciałam ich pytać, czy mi coś powiedzą, bo w sumie głupio, oni szli na przerwę i tak już nie chciałam. Ale tak <laughs> prawie wyszło, żeby na tym vlogu byli. To był pan Mroczek, prawda? Tak. U góry też widzę przerwę, mają operatorzy i No.
Marcin Mroczek, Marcin.
I mają operatorzy przerwę i w sumie cała ekipa. I my też. No i jestem właśnie ciekawa, czy jeszcze nas wezmą do czegoś, ale nie mam pojęcia. Ogólnie bardzo jest tak ciepło, upalnie, ale jak nie ma słońca, jest tak przyjemnie, bo ogólnie to tak bardzo, bardzo gorąco i też klimatyzacja w sumie jest za słaba w tym biurze, a powinna być taka mocniejsza. No ale co zrobić? W ogóle mieliśmy też pyszny obiadek, bardzo duży, także nawet nie dałam rady go całego zjeść, ale był duży i także też statyści tu mają.
Dobra, chodźcie, zróbmy to. Jedźmy do tej kadry.
Dubel za dublem. Właśnie skończyliśmy nagrania, lecimy na tramwaj. Jestem padnięta, powiem tyle, po prostu <laughs> spieszę się, żeby jak najszybciej już dojść do domu. O kurde, tam, chyba tam. Tak, tam. No, w ogóle, matko, jaka jestem zmęczona. Ja nie wiem. Po prostu chcę się tylko położyć. Jestem padnięta. Ale ludzie mili, ekipa fajna, ogólnie wszystko git. Tylko długo. A która godzina jest?
Pół do chyba nie zdążymy.
W pół do 18 jakoś tak. Także prawie 12, nie, 11 godzin.
23 po.